W Caleffi zabezpieczeniem instalacji grzewczych przed zanieczyszczeniami zajmujemy się już od kilkudziesięciu lat. Gama produktów, które znajdują się w naszym portfolio, jest naprawdę imponująca. Dzięki temu mamy rozwiązania dopasowane do każdego systemu, który jako instalatorzy wykonujecie. Zaczynając od domku jednorodzinnego, a kończąc na potężnej galerii handlowej. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić ewolucję polimerowego separatora DIRTMAG przeznaczoną do małych obiektów, jakim jest urządzenie z serii DIRTMAGPRO. Rozwiązanie to powstało do instalacji, w których znajduje się duża ilość zanieczyszczeń ferromagnetycznych. Korpus zaworu został wykonany z technopolimeru. Materiał ten cechuje się dużą odpornością na odkształcenia spowodowane zmianami temperatury, wysoką odpornością na ścieranie oraz dużą odpornością na obciążenia. To sprawia, że może być z powodzeniem stosowany w instalacjach grzewczych. Elementy polimerowe korpusu produkowane są w naszym zakładzie Gattico w północnych Włoszech. W środku korpusu zamontowany jest specjalny element mający na celu wspomagać grawitacyjną separację zanieczyszczeń. Nie mylcie go przypadkiem z filtrem siatkowym. To kompletnie inne rozwiązanie. W dolnej części znajduje się zawór spustowy, za pomocą którego możemy usunąć zgromadzone zanieczyszczenia. Każdy nasz separator wyposażony jest w złączkę do podłączenia węża spustowego, jak również nakrętkę, za pomocą której możemy również otworzyć zawór spustowy. Takie sprytne rozwiązania to coś, co nas wyróżnia. W tej serii separatorów skupiliśmy się na usunięciu zanieczyszczeń ferromagnetycznych już przy pierwszym uruchomieniu. Dlatego zastosowaliśmy podwójny system eliminacji tego typu zanieczyszczeń. Centralnie w komorze umieszczony został silny magnes, który ma za zadanie usunąć cząstki ferromagnetyczne z przepływającego czynnika. Dodatkowo wspomagany jest on magnesami znajdującymi się w pierścieniu na zewnątrz urządzenia. W górnej części znajduje się nakrętka, w której umieściliśmy śrubę odpowietrzającą. Po odkręceniu nakrętki i opróżnieniu komory separatora możemy go użyć jako miejsca aplikacji chemii instalacyjnej. Na przykład takiego inhibitora, który zabezpieczy dodatkowo instalację przed zanieczyszczeniami. Element przyłączeniowy wykonano z mosiądzu, który lepiej nadaje się jako połączenie do instalacji od polimeru. Dzięki zastosowaniu tej nakrętki możemy dostosować nasz separator do montażu na odcinkach pionowych lub poziomych. To z pewnością usprawni Waszą pracę.
Ale jak działa taki separator? Nasze urządzenie to separator grawitacyjny, co oznacza, że wykorzystujemy kilka zjawisk fizycznych do usuwania zanieczyszczeń. Woda, w której znajdują się cząsteczki o różnej wielkości, wpada do komory separacji, gdzie wytraca swoją prędkość. Cząsteczki zanieczyszczeń zaczynają opadać do dolnej części komory. Efekt ten wspomagany jest dodatkowo elementem, o którym wspominałem wcześniej. Zanieczyszczenia niesione z płynącą wodą zderzają się z nim, co powoduje ich wytrącenie. W efekcie one również pod wpływem grawitacji opadają. Takie rozwiązanie pozwala nam na usuwanie bardzo drobnych zanieczyszczeń, które nie bylibyśmy w stanie zatrzymać normalnymi filtrami siatkowymi. Wszystkie zanieczyszczenia ferromagnetyczne zatrzymywane są przez zastosowane elementy magnetyczne. Co więcej, separator nie generuje nam dodatkowych oporów w trakcie usuwania zanieczyszczeń, co jest główną cechą filtrów. Czyszczenie urządzenia DIRTMAGPRO jest bardzo proste i może je wykonać w zasadzie każdy użytkownik. W tym celu należy wyłączyć pompę obiegową, a następnie wyjąć centralny element magnetyczny i zdjąć pierścień zewnętrzny. Następnie podstawić pod zawór spustowy pojemnik, do którego usuniemy zanieczyszczenia. Otworzyć zawór spustowy do momentu wypływu czystej wody. Na koniec kilka wskazówek montażowych. Pamiętajcie, że separator zanieczyszczeń należy zawsze montować na przewodzie powrotnym. Koniecznie zostawcie odpowiednią przestrzeń nad separatorem, aby można było swobodnie usunąć centralny element magnetyczny. Warto również zamontować filtr skośny, który zatrzyma duże zanieczyszczenia. Z tymi drobnymi, jak i zanieczyszczeniami ferromagnetycznymi poradzi sobie sam separator. Filtr należy zamontować za separatorem zgodnie z kierunkiem przepływu wody, po to, aby zmniejszyć jego częstotliwość czyszczenia. Aby uzyskać najlepsze efekty, separator należy w odpowiedni sposób dobrać do wielkości instalacji. Jak to zrobić oraz które urządzenie wybrać do Waszej instalacji, dowiecie się na szkoleniach, które prowadzę dla Was w siedzibie firmy Caleffi w Krakowie. Do zobaczenia!